I siema widzowie, z tej strony Pan Koteł Games, a dzisiaj kolejny odcinek z Brawl Stars. Już mamy nowe, nowy ekran wczytywania w Brawlu.
Time to take care of the weeds.
Za trzy dni dwadzieścia dwie godziny update'ik. Yy. No i co? Dzisiaj zajmiemy się pułkownikiem Ruffsem, a dokładniej wbiciem go na dwudziestą rangę. Postaramy się to zrobić. Czy się uda, czy nie. I zagramy sobie dzisiaj teraz na nokaucie. W nowym trybie dodanym. Yy, zagrałem już w niego. Nie powiem, że nie. I jest fajny. Mamy trzy gry i mamy jedno życie. Jak zginiemy, to po prostu widzicie tam w prawym górnym rogu, że się wykreślają te osoby, które giną. Uuu, bardzo. Dobra. Pierwsza runda wygrana. Pięknie. Druga runda. Tak jak mówię, są trzy rundy. Dobra. Może na exit robimy. Koniec, wygraliśmy. Pokczamp. Wygraliśmy dwa razy, dlatego że po prostu nie mieli już szans na wygraną. Bo jak są trzy gry, my wygraliśmy dwa razy, to jakby oni wygrali raz, nic im by to nie dało. O, Big Box, świetnie. Może akurat wypadnie gadżet do Ruffsa. Nie wiem, jaki jest jego gadżet. Się dowiem. O kurczę, to już... O, ja też mam w sumie mocny team. Dobra. Ja tej tamci na pewno nie porobię. O kurde. Skasowali nas lekko. Dobra, tak, dawaj. Leży. Dobra, został tylko tik. Najbardziej wkurzający. Najbardziej upierd- upierdliwy. Ciekawe, czy z nim wygram. Nie, przegrałem. Szlak. Ale i tak było dobrze. Leży. Kurde. Ja nie wiem. Ja się muszę odleczyć trochę. No ciężko wygrać z Pam. Dlatego tika by trzeba rozwalić, tylko on mi się zanimowuje to. Leży! Jestem ja kontra Pamka. Dostaję. Pięknie, widzowie. O, to się uwaga, może wygram.
Nie, wątpię. Nie uda mi się. Wygram to. No nie zadaję w ogóle obrażeń. Jest! Woohoo! Dogrywką. Jeszcze to ugrałem, nice. Fajny ten tryb. Dobra, leży.
I've got my eye on you.
Dobra, nice! Tego, teraz tego typa wystarczy rozwalić. Ja się tym zajmę. No i do widzenia, wygraliśmy to. Po raz kolejny, drodzy Państwo. Pięknie, po prostu pięknie. Dobrze, było dobrze, naprawdę. Proszę mi nie wysyłać już powiadomień. No i git, naprawdę git. No. O matko, zostawcie mnie. Dobra, idziemy na solówki teraz. Ja, no dobrze, no wbijemy dzisiaj raczej piętnastą rangę, bo dwudziestej chyba nie dam rady wbić. Ale ja nie wiem. Postaram się. Piper! Piper! Nie bij kota. Nie bij mnie! Będzie ciężko wbić, jak będę grał w ten sposób. Minus dwa. Trudno. Damy radę. Przeżyję jeszcze to minus dwa.
Go, go, go!
No. Nie. Trzeba gościa rozwalić, nie? Cześć. Ten nie jest dobry. Znaczy on się dobrze kampi. Uhu! Frank. Frank, ten tutaj. Siema. Rozwalić mnie, chamie. Jeszcze ten. Robię się. Coś mnie brakowało. Nie robię. O, nie ma, nie ma. No nie, siedemdziesiąt jeden. Minus jeden. No dobra, ale wbity mamy poziom. Weźmy sobie odznakę, to taki... Uuu, ładna jest. Nic. Nic nie ma niestety. Oczywiście. Bo po co miałoby coś być, oczywiście. Supercell nie chce mi dać rzeczy.
Battle stations!
Dobra, lecimy do góry, lecimy do góry. Oj, Brock.
Kurde! O! O! Zabiję go? Nie. No, zabij go. Piesku. No ubij go. Ja mam mało H P. On tu kampi? Nie, zabili, zabili go. Dobra. Okej. Mamy tu troszkę poweru. Do widzenia to. Nie widzenia to. Się boję właśnie tego kolta. Bo on mnie może szybko zmiażdżyć w miarę. No, siedem powerów! A! Dam radę? Dałem radę, nice. Jeszcze ultem go dojechałem. Chodź tu. Ems, zostaliśmy sami. Zostaw te powery. Ona będzie lepsza. Zostaw to. Powiedziałem zostaw. Zostaw, powiedziałem! Nara. Jeszcze ultem ją dobiłem, do widzenia. No i łatwo. Łatwo. Łatwa runda. Lecimy jeszcze raz. Oczywiście, że tak. Mm-hmm.
Let's go, go, go!
Go, go, go! G I Joe. Dobra. Dobra, chamie. Ale dostałem już bombę. Luka. O, no nie. No. Jeszcze tam, tam. No musi mieć. Nie dwóch dojeżdżać, nie? Jak on tego uniknął? Dobra, ja mam czternaście H P. W ogóle nie wiem, jak ja jeszcze żyję. Oj, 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 już nie żyję. Piąta? Piąta. Nie no, spoko. Jeszcze raz lecimy, widzowie. Stawcie oczywiście łapkę i suba, jak wam się odcineczek spodoba.
Watch the flanks!
Może wam się oczywiście nie spodobać. Wtedy możecie zostawić też łapkę w górę. Bo wy nic nie płacicie ani nic. Mi to bardzo pomaga. Czekaj sobie taką dobrą sytuację. Dobra. Mamy wzmocnienie. Dobra, to... No to nie był dobry pomysł, ewidentnie. Na tą Bibi lecieć to nie był dobry pomysł. No minus jeden, ale to i tak nie jest źle. Mi to nic nie robi, te minus jeden. O no. O, ciężko będzie dobić na nim dwudziestą rangę na panu Ruffsie. Ja na wszystkich chyba chromatikach będę wbijał w ogóle dwudziestą rangę, nie? Bo za nie mówiłem, bo z dwóch stron są solo.
Ciężko będzie dobić na nim dwudziestą rangę. Czemu tu są trzy kolety game? Są same prawie chromatyki, co jest? No nie no. A wszyscy nie biją. Ale dużo dostała. Leży, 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 leży.
Don't call me
No co jest? Ej, same chromatyki. To jest gierka chromatyków jakaś. Patrzcie to. Tam był Surge, tam były koletki. Jeszcze mu był co? Ej, co jest? Tak serio. Tu nie ma innej postaci niż chromatik, a nie, jest kiełek, dobra. Ojej, oj, kiełek. Puśćcie mnie z tego. Halo. O, dobra. Dzięki. Hopa, hopa. Zawsze się powerki przydadzą. Ktoś tu kampi? Nie. Tam jest kolega. No, no, to jest leci. Ucieka pan Stu. No bo z Ruffsem nie ma co się bić. O, dostałem.
I've got my eye on you.
On bije mocno. Dobra, dostał. Kto to wygra? Ja czy Stu? Raczej on. Bo jest dobry. Ale... Jest! Wygrana S. No w sumie nie była aż tak S, ale jest git. I będzie kolejna ranga. Jest kolejna ranga na pułkowniku Ru Rufsie. Rufusie, nie wiem, dobra, już nieważne. dwadzieścia dwa pucharki, zawsze spoko. Uff. Nie mogę go ulepszyć, punktów mocy do niego nie ma. Ej, to było fajne. Ten knockout jest spoko akurat. Mega spoko. Polecam. Naprawdę. O nie, oni też mają Ruffsa.
Battle stations!
Ta osoba dropła tego Ruffsa. To ciekawe. Ale zależy, która ma moc. A widać, że ma słabą. Dobra, leży Ruffs. I Nani leży. Do widzenia. Porobiliśmy ich tak dość szybko.
Requesting
Masz, masz, Nani, masz. Tobie się to przyda. Ojojoj. Dobra. Leży.
No chyba ginę. Jestem sam, no to nie ma szans. Ona też jest sama. Nie, ich jest dwóch. Dobra, dostał. Ruffs. Zostawcie mnie! Nie wygram z nim dwoma. Chociaż. Dobra. Yeah! Co jest? Wygrałem, lol. Dobra. Wow. Ale teraz dobra akcja była. Porobiłem ich. Sam na dwójkę byłem i porobiłem gość. Świetnie. Oni mają Mortisa naprawdę. A, a ja mam M C mister P. No to spoko. Spoko mam teama. Tak to to wygra. Tu jest jeszcze TikTok. Tam TikTok! Nie, nie, nie. Tak. Ja ginę. Oglądajmy sobie. Oj. Sam Mortis? Sam Mortis! E, to Ems go porobi raczej. Ems, dasz radę. No dawaj, psikaj na niego. Psikaj. Pięknie. Teraz spowolnienie i walisz go na, na twarzyczkę. No. Czemu nie, nie może użyć tego spowolnienia? Ogar się, bo nie damy rady wygrać jeszcze. Przez ciebie, Ems. No używaj tego ulta. No użyj, użyj, użyj. Ona jest pijana czy co jej jest? No jest pijana. No, strzelaj! Dobra. I tak wygramy, nice. Bo obrażenia zadane w rozgrywce. Jest! O, wygrano! Wygrana dla nas, świetnie. Nic nie widzę! No. Muszę sobie wyciszyć następnym razem powiadomienie. Nie wytrzymam! Nie, tik, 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 tik. Tik tak jest mocny. Aj, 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 aj. No, on leci z główką. Dobra, spokój. Już, już go zaraz. Hej. Dobra, nie ma tika. I Karluś to też nie będzie. Skasujmy go sobie. Dostał jeszcze.
Romeo Uniform Foxtrot.
Tak będziemy robić. Siema. Dawaj mister P, pojedź go. No on jest jakiś naprawdę chory ten Morty. On ucieka i ucieka. Już nie uciekaj, bo przegrasz i tak. No. Wygrana!
Dziękuję i do widzenia. Ja bym się zgodził jeszcze. Jeszcze sobie pograjmy ten knockout. Póki jest. Póki jest, to pograjmy. O, mam dobry z nim. Oni też w sumie mają dobry, ale nie. Chyba, chyba my mamy troszkę lepszy. Coś mi się leciutko wydaje, oni mają nami. Dobra, jesteśmy przegrani, bo mają nami. I Gejla, a my człowieka trzy. Gościu, rusz dupę! No i ginę. M została sama na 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 sama, sama na trzech. Nie porobi ich. Chociaż kto wie. Psikaj go na... Dobrze! Ajajaj, blisko było, ale było, było dobrze, było dobrze, Ems. Serio? Serio? Moich kolegów nie ma. Ups, co? Mhm. No tak. Minus trzy, ojej, oj. Dostaję już tego coraz więcej minusów. Nie zgadzaj się ty, Stu, bo były... No. O, sorry widzowie za te powiadomienia. Dobra, ludzie. O, nędznikiem jestem. Czyli wyjdę na zero jak przegramy, ale jak wygramy, to wyjdę na plus dwanaście. Chłopaki, wygrywamy to. Kurde, plus dwanaście. Nie żyje ich jeden. Jeden nie żyje. Dobra. No i Leon sam został, byczku, sorki. No i git. Ale nie jestem w nich. To na nich trzeba najpierw ogarnąć, bo ona jest jedynie taka, ma fajny zasięg. Ale ominięto. Dobra, jest. Zniszczmy te pingwinki. Dobra, leży na nim, nice. Bier Daryl. Wjeżdżaj w tego Leona. No i też wygrali. On jest sam, mamy trzech, więc wygraliśmy kolejny knockout. Śmiało. Pięknie. Drodzy widzowie, porobiliśmy. I mamy plus dwanaście puszek. Więc no, jest fenomenalnie. Yy, dobra, no to będzie koniec tego odcinka. Trzymajcie się, pa!